Czym jest klaster energii? To porozumienie pomiędzy różnymi podmiotami dotyczące wytwarzania i równoważenia zapotrzebowania, dystrybucji lub obrotu energią. Miejskie spółki będą współpracować ze sobą przy wytwarzaniu i używaniu energii, będą produkować energię na swoje potrzeby, ale też na potrzeby innych partnerów związanych porozumieniem.
Gdybyśmy chcieli powiedzieć, jaki jest cel nadrzędny tworzenia takiego klastra, ano jest to zwiększenie czy też dbałość o rozwój tej energetyki rozproszonej, która opiera się zarówno na odnawialnych źródłach energii, jak i konwencjonalnych źródłach energii i ma doprowadzić nas właśnie do bezpieczeństwa energetycznego, czyli zmniejszenia energochłonności gospodarki, ale również zwiększenia udziału odnawialnych źródeł energii w całym miksie energetycznym, co spowoduje uniezależnienie nas od dostawców zagranicznych paliw. Ale również jest to dbałość, przejaw naszej dbałości o nasze środowisko, bo zmniejszając ilość emisji emitowanych gazów cieplarnianych, dbamy o nasze środowisko, no i wzmacniamy gospodarkę naszą lokalną.
Jak powiedziała Anna Mieczkowska, to cenna inicjatywa mająca na celu poprawienie bezpieczeństwa energetycznego, ale też ograniczenie kosztów funkcjonowania spółek, a tym samym mniejsze koszty świadczonych przez nie usług. Na utworzeniu klastra przede wszystkim zyskają mieszkańcy. Koordynatorem Kołobrzeskiego Klastra Energii został prezes Miejskiej Energetyki Cieplnej Andrzej Olichwiruk.
Kołobrzeskie spółki komunalne łączy właściciel, gmina miasto Kołobrzeg, to, że działamy na rzecz mieszkańców Kołobrzegu oraz to, że każda z naszych spółek potrzebuje energii do funkcjonowania. Energii w różnej postaci, głównie jest to energia elektryczna, ale również cieplna i energia zawarta w paliwach. Ostatnie lata doświadczeń, szczególnie ten ostatni rok, wysokie ceny energii oraz polityka energetyczna zarówno kraju, jak i Unii Europejskiej obliguje nas do poszukiwania jak najtańszych źródeł energii. Klaster da nam taką możliwość, bo ta energia jest wszędzie wokół nas, natomiast technologie, które teraz są dostępne, umożliwiają pozyskiwanie z energii z różnych źródeł, czy to biogazów, czy to ewentualnie poprzez pompy ciepła, które odzyskują ciepło ze ścieków instalacji sanitarnej. To są nowe technologie, które wymagają dużego finansowania i dużych nakładów finansowych.
Jak mówi Jacek Kurzaj, chodzi przede wszystkim o ochronę środowiska.
Zgodnie z agendą ONZ, ze zrównoważonym rozwojem, staramy się tutaj właśnie pozyskać energię. Wiadomo, że energię możemy pozyskać zewsząd, tak? Czyli z powietrza, z gleby, z wody. W związku z tym moja spółka ma takie możliwości pozyskiwania energii z odpadów. Każdy z nas jest wytwórcą, nie wiem, czy każdy się zastanawia, co dalej się z tym dzieje. Są takie możliwości, czyli możemy z bioodpadów tworzyć, wybudować biogazownię. Możemy również mieć instalację termicznego przetwarzania na odpady komunalne albo wysokoenergetyczne. Jednocześnie możemy produkować paliwa alternatywne z tych odpadów.
Na utworzenie i funkcjonowanie klastra oraz na inwestycje związane z budową nowych źródeł energii można pozyskać zewnętrzne dofinansowania.